Cześć, witajcie, tu znowu ja. Dzisiaj będziemy otwierać moją kopertę pierwszą. Jeszcze nie patrzyłem, więc zobaczymy, co tam jest. Tam już od Marty Markiewicz. Więc dziękuję, Marta. Podziękuję Ci, jak zobaczysz zawartość, ale myślę, że mi się spodoba. Tu już widzę jeszcze jakiś wierszyk, ale to na razie jeszcze nie. To na razie sobie odłożymy. O 2 złote. Kolejne 2 i 5. A to... O kurde! Nie wierzycie. Zgadnijcie, co to może być? Patrzcie. Pierwsza. Prawdziwe. Patrzcie. O, paseczek. Leć. Jeszcze do Marta. Nie przesadzaj. Mamy 207 zł. Oj, przepraszam. <laughs> Czy to było? O Boże. Aha, miałem to powiedzieć na początku, ale jak coś, to jestem chory, więc moje mogą być niewyraźne i dzisiaj nie wziąłem mikrofonu, więc słabo może być, ale myślę, że jest dobrze. No. No. Dziękuję za tą oto zawartość. Ale to nie jest od niej. To jest od Mojej koleżanki z zagranicy. Bo ja jej przesłałem te dwie stówy. Zapomniałem, że to są polskie, a nie angielskie. <laughs> Więc to jest moje. Tam jeszcze w skarbonce mam jeszcze około 8280. To teraz mam 8487. No, jestem bardzo zadowolona, ale to nie od niej, więc dzięki. Hej!